Dzisiaj mamy taką Mazdę CX-5 i tak żeśmy robili tutaj i, że tak powiem, najpierw kamerę, a teraz robiliśmy radar. No i co? Kalibracja zakończona powodzeniem. Żadnych w tej chwili, że tak powiem, już komunikatów nie ma. Jeszcze skasujemy sobie błędy. No ale zakończono i będzie działać, no więc jest git. Jak ktoś będzie potrzebował, to, że tak powiem, zapraszam. No Mazda po 17 roku już ma tą nowszą tablicę, więc mało kto je ma. A no, radar to wiele osób robi, ale też trzeba mieć ten specjalistyczny. I przede wszystkim dobrze ustawić, tak? Ja już jestem w trakcie rozłożenia, już wszystko jest, tylko na koniec nagrałem, że robiłem coś takiego, więc...